O jebany, dobra, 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 uciekaj, uciekaj. Bo zużyłem cooldownu, uciekaj, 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 uciekaj. Zużyłem cooldownu, uciekaj, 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 to nie żart, to nie żart. Przeżyjesz tam? Gdzie ty polazłeś?
Tak. O, jeden.
Dobra, nie komentuj, kurwa, wszystkim chyba.
Kurwa.
No ale żeś odjebał.
No zużyłeś cooldowny, to ty żeś odjebał.
A możesz kurwa nie krytykować? Możesz powiedzieć coś mądrego, miłego?
Mam łuk 6-4. Chuj.
Ty, zabiłem tego klauna. Teraz muszę zabić drugiego.
Dawaj. Masz nikaję, buty, zara, buty, zara.
Ta.
Bo... Pyk.
Ojej.
O matko jedyna, co jebał.
Czemu on kurwa mnie widzi? O Jezus!
O nie.
Ale dojebałem. No nie! Ja... <laughs> Ja muszę iść spać, kurwa. Powiem ci.